trzydziestego pierwszego października Polska wstrzymała oddech. Elżbieta Penderecka, kobieta legenda, siła polskiej kultury, żona genialnego kompozytora Krzysztofa Pendereckiego, odeszła nagle w wieku siedemdziesięciu ośmiu lat. To słowo nagle budzi największy niepokój. Jak to możliwe, że ktoś tak pełen życia, energii i pasji zgasł bez ostrzeżenia? Świat muzyki od Krakowa po Nowy Jork pogrążony jest w żałobie. Była nie tylko strażniczką spuścizny męża, ale też potężnym filarem polskiej kultury. To dzięki niej powstał Wielkanocny Festiwal Ludwiga van Beethovena, który rozsławił Polskę na świecie. Penderecka przez dekady łączyła ludzi, inspirowała artystów i walczyła o miejsce dla młodych talentów. Dlatego jej śmierć to coś więcej niż osobista tragedia, to symboliczny koniec pewnej epoki. Nie podano żadnych szczegółów, żadnych przyczyn, tylko ciszę i jedno słowo – nagle. Czy to zwykły los, czy tajemnica, której nie poznamy? Jedno jest pewne, jej wpływ na polską kulturę będzie trwał jeszcze przez pokolenia. Elżbieta Penderecka, kobieta, która żyła muzyką i dla muzyki odeszła, ale jej echo wciąż rozbrzmiewa w naszych sercach.